Witam w jubileuszowej pięćdziesiątej lekcji kursu programowania S T M trzydzieści dwa. Tym razem i kwadrat C, ale z wykorzystaniem L L. Na początek najprostsze rozwiązanie, czyli funkcje blokujące. Konfiguracja jest taka sama jak w poprzedniej lekcji, więc nie będę tego powtarzał. Różnica tylko jest w wybraniu tu bibliotek L L, a nie H A L. Reszta kodu jest prawie taka sama. Nie ma konieczności włączania i kwadratu, robią to funkcje inicjalizujące. Ten fragment jest oczywiście znany i będę komentował, ale tu już mamy zmiany w stosunku do poprzedniego kodu. Wywołujemy po prostu funkcję L N. Tu widać różnicę interfejsu i kwadrat w stosunku do na przykład A V R-ów czy innych prostych układów, gdzie tam trzeba, że tak powiem, w każdym kroku wykonywać kolejne operacje, na przykład generować warunek startu, generować wysłanie adresu, potem wysłanie czy pobranie danej, wygenerować warunek stop. Tu tym wszystkim zajmuje się sprzęt, tylko aby go sensownie wykorzystać, to najlepiej użyć D M A. Wtedy niejako te wszystkie operacje odbywają się automatycznie, a D M A tylko odbiera lub wysyła dane, nie zajmując się pierdołami pod tytułem wysłanie adresu czy bitów startu, stopu, potwierdzeń, jeżeli jesteśmy masterem i wysyłamy dane. Ewentualnie nie wysłaniem, gdy to jest ostatnia dana. W A V R-ze trzeba to było wszystko robić na piechotę. No ale na początek najprostsze rozwiązanie. Tu mamy nasz interfejs i dwa C jeden. Ten procek ma cztery i wszystkie cztery w kameleonie są używane. Adres układu, Tu wpisujemy, przekazujemy informację, czy pracujemy w trybie siedem czy dziesięć bit, liczba danych do wysłania bądź odbioru. Tu mamy automatyczne, włączone automatyczne zakończenie transmisji, czyli wygenerowanie warunku stopu. I tu kierunek transmisji może być odbiór bądź nadawanie. Po tym wszystkim uruchomi się już procedura w peryferium, będzie wykonywać kroki jak start i tak dalej. My tylko czekamy na flagę przyjęcia znaku do, do bufora odbiorczego. Jeśli jest, pobieramy tą daną. I tu już kto podejrzał sobie te biblioteki zmodyfikowane przeze mnie z kamami, to widział tam, że do takiego bufora temp tablicy dwubajtowej dane umieszczam, umieszczam w tej tablicy. Odbieramy jeden bajt, drugi bajt. Tych odbiorów musi być tyle, ile tu zadeklarowaliśmy danych do odczytu. Na koniec czekamy, aż będzie wygenerowany, skończone generowanie warunku stopu i możemy zająć się składaniem tego bajtu. To jest właśnie też kod wycięty z funkcji, którą tam wcześniej umieściłem w bibliotekach Kamami. Ten fragment jest chyba znany i oczywisty. No i wysłanie danych do, na wyświetlacz. Że działa, widać to po, po tym, że dotykając palcem zmieniam temperaturę, więc pełen sukces. Jak widać, mam tu pułapkę, bo pojawiły się pewne problemy. Po prostu tu nieopatrznie wpisałem Nie yy, odczyt, a zapis. Dlatego funkcja działała źle. Jak robię zapis, to nie czekam na flagę yy, bufora odbiorczego, tylko opróżnienia nadawczego. No więc czekam na coś, co nigdy nie nastąpi. No i co tu można więcej powiedzieć? Po prostu to, że w wypadku bibliotek, zobaczcie, jakie te funkcje są generalnie proste. To jest ustawienie jakiegoś tam rejestru jednego. Tu będzie czekanie na, jak widzicie, bit, określony bit w określonym rejestrze. Tu też banał odczyt rejestru odbiorczego. On skasuje też tu tą flagę. Nie musimy tego robić ręcznie. No dalej to to samo. No, czekanie na flagę stopu to też, jak widzicie, jest banalne czekanie na jakiś bit w jakimś rejestrze. I tu już ręcznie trzeba skasować flagę stopu. Także oczywiście można to zrobić na rejestrach, ale w innym układzie, w innym mikrokontrolerze te rejestry mogą mieć inne nazwy. I będziemy mieli wtedy przy kompilacji bardzo dużo błędów, będzie trzeba to wszystko poprawiać. Korzystając z L L, ta wątpliwa przyjemność nas minie. Chociażby taka rzecz jak rejestr odbiorczy. W wypadku U A R T a czas, ten rejestr potrafi mieć bardzo różne nazwy, ale też mogą być takie niespodzianki, że na przykład bit, ten, który tu na przykład, na który czekamy, R X N E, właściwie, no tak, no na flagę, on może mieć naprawdę różną nazwę. Może to być I dwa C, I S R, R X, R X N E, albo R X T X N E i tak dalej, i tak dalej. Używając bibliotekę L L mamy to wszystko, jak to się mówi, gdzieś. Mamy tam, mamy to tam, gdzie politycy nas mają, czyli w miejscu, gdzie plecy zmieniają swoją, swą szlachetną nazwę. To tyle, króciutka lekcja, nie ma sensu jej przedłużać. Do usłyszenia.